Kurczę, jakoś tego mało. Nie mogę nawet nabić na widelec. Co robić? Głupi cukierek. To jest moja szansa. No to mi się podoba. Okazuje się, że cukierek jest całkiem smaczny. W dodatku w środku ma jakiś słodki syrop. Jest pyszny. Ups, prawie zjadłam folię. Dobrze, że w porę to zauważyłam. Lili, twoja kolej. Okej. Po co mi w ogóle widelec? Rękami łatwiej zjeść tego cukierka. To wygodniejsze i lepiej smakuje. Nie będę powtarzać błędów Mary. Od razu zdejmę opakowanie. Ten cukierek jest nie tylko pyszny, ale i miły w dotyku.
Jeepers creepers.
O nie! Syrop wpadł mi w oko. Szczypie! No masz dzisiaj wyjątkowego pecha, Austin. Nie marudź. Lepiej patrz i możesz zazdrościć, bo to jest naprawdę pyszne.